Nowe produkcje w świecie Gwiezdnych Wojen, Tom Cruise wysłany w kosmos, nieśmiertelny w końcu z zielonym światłem i kontrowersje wokół Oscarów, to i wiele więcej już dzisiaj. Dostaliśmy dwa nowe trailery, jeden kolejny i chyba już ostatni do filmu 28 lat później, który, przypominam, został w całości nagrany iPhone'em. I drugi znowu horror, tym razem od Jordana Peele'a, który stworzył już trzy dobre horrory: Get Out, Us i Nope. Tym razem tytuł jest równie krótki, bo HIM, i opowie o obiecującym futboliście, który dostaje możliwość trenowania pod okiem idola. Zarówno opis, jak i sam pierwszy trailer nie brzmi i nie wygląda jak pełnoprawny horror, ale znając dorobek twórcy, myślę, że można czekać na film w ciemno. Z krótszych newsów dostaliśmy informację, że powstaje trzecia część filmu Beetlejuice. Co więcej, już wkrótce mają rozpocząć się prace nad kontynuacją. No i nic dziwnego, bo film, który wrócił po aż 36 latach do kin od oryginału przy budżecie 100 milionów dolarów, zarobił dla studia aż 450 milionów. Także dziwnie byłoby, gdyby studio nie chciało zarobić ponownie. Z kolei japońskie studio Toho chce po raz kolejny zarobić na Godzilli, dlatego też zapowiedziano sequel do bardzo dobrze ocenianego filmu Godzilla Minus One, przy którym będzie pracował ponownie ten sam reżyser. Na tym nie kończy się ekspansja Monsterversu, bo w przygotowaniu jest też kontynuacja do filmu Godzilla i Kong Nowe Imperium. Skład twórców jest tutaj chyba już mniej optymistyczny, bo za reżyserię weźmie się tutaj Grant Sputore, który ma na swoim koncie tylko jeden film fabularny i jest to Jestem Matką stworzone dla Netflixa. Za scenariusz natomiast odpowiadać będzie Dave Callaham, który pisał skrypt do filmów takich jak Mortal Kombat czy Shang-Chi. I nie, to nadal nie jest koniec wielkich potworów, bo powraca również Pacific Rim, jednak już nie jako kinowy sequel, a serial stworzony dla Amazona. Serial ma pokazywać wydarzenia, które miały miejsce jeszcze przed pierwszą częścią serii, a showrunnerem ma zostać nominowany do Oscara za Arrival Eric Heisserer. Gorzej brzmi informacja o przesunięciu premiery gry z uniwersum Duny. Jednak spokojnie, nie ma tragedii, bo miała trafić na sklepowe półki 20 maja, a teraz będzie to 10 czerwca. Cena natomiast pozostała niezmieniona i ma ona kosztować $50. Wydawca zapowiada, że będzie to najbardziej ambitna survivalowa gra MMO w otwartym świecie. No cóż, poczekamy, zobaczymy.
Z kolei w Teksasie powstał Starbucks wydrukowany w całości na drukarce 3D. Jednak oczywiście nie takiej małej, tworzącej na przykład plastikowe figurki, a dużej, mobilnej, która przy odpowiednim ustawieniu jest w stanie rozprowadzić równomiernie beton i uformować z niego w pełni funkcjonalny dom, a w tym wypadku nawet kawiarnię. Nie jest to może najpiękniejsze dzieło sztuki, jakie widzieliśmy, ale być może w Teksasie wpasuje się w sam raz w piaszczyste otoczenie. Tak czy inaczej, przyszłość jest już teraz. Ekranizacje gier wideo zarabiają w kinach coraz więcej i cieszą się znacznie lepszymi opiniami, niż miało to miejsce w przeszłości. Tak też nie minęło długo, a już słyszymy o kolejnych projektach. Tym razem mowa o grze wyścigowej OutRun, która była popularna w latach 80. Co ciekawe, za kamerą ma stanąć sam Michael Bay, także na bank będzie tutaj wybuchowo. Dodatkowo w roli producentki oraz być może jednej z głównych ról pojawi się Sydney Sweeney, którą możecie znać z serialu Euphoria. Projekt wspiera także producent filmowej serii Sonic, która cieszy się dużą popularnością. Za film odpowiada studio Universal, które po gigantycznym sukcesie filmu Super Mario czy Five Nights at Freddy's kontynuuje swoją strategię przenoszenia gier wideo na duży kinowy ekran. Po latach oczekiwań, zapowiedzi i teasowania remake'u Nieśmiertelnego w końcu projekt rusza z miejsca. I to dosłownie, bo nie będzie już odpowiadało za niego studio Lionsgate, a Amazon MGM Studios, które wchłonęło projekt do siebie. I w sumie nic w tym dziwnego, w końcu w głównej roli ma wystąpić tutaj Henry Cavill, który już teraz tworzy z Amazonem dwa projekty, Voltron oraz Warhammer 40 000. Film zapowiada się naprawdę potężnie, bo oprócz Cavilla za kamerą ma stanąć Chad Stahelski, który pracował przy Johnie Wicku, Ballerinie czy filmie Nobody, także no chłop zna się na kinie akcji jak mało kto. Spekuluje się, że w roli antagonisty mógłby wystąpić także Michael Fassbender. Film opowie o tytułowym, nieśmiertelnym szkockim wojowniku, który od XVI wieku aż po czasy teraźniejsze toczy walki na śmierć i życie z innymi nieśmiertelnymi. Gdzie to jedynym sposobem na ich pokonanie jest ścięcie głowy, a stawką w tychże pojedynkach jest tajemnicza, legendarna nagroda. Cavill w jednym z wywiadów dodał: jeśli myślicie, że widzieliście już, jak posługuje się mieczem, to nie widzieliście jeszcze niczego. Także no ja czekam.
Are you with me?
W świecie Star Wars ostatnimi czasy sporo się dzieje, no dobra, może jeszcze nie dzieje, ale sporo rzeczy zostało zapowiedzianych z zaskoczenia. Tak jak na przykład projekt z Ryanem Goslingiem, ale dzisiaj nie o tym. Dzisiaj o serialu Star Wars, za który odpowiadać ma showrunner serialu Lost. W pracy pomóc ma mu jego własny syn, który poszedł w ślady ojca i ma już na swoim koncie serial Watchmen czy Leftovers. Póki co nie wiemy nic więcej na temat fabuły, obsady i ulokowania serialu w świecie Star Wars. Nastawiałbym się jednak na serial tajemniczy z niewielką ilością odpowiedzi, no chyba że panowie wyciągnęli już po latach wnioski z prac nad Lostami. Mamy też Star Wars w prawdziwym życiu, no prawie. Nie tak dawno temu było głośno o locie Katy Perry w kosmos za sprawą firmy Blue Origin, którą włada Jeff Bezos, twórca Amazona. Lot trwał nieco ponad 10 minut, a grupa śmiałków, która wykupiła sobie miejsce w kapsule, doleciała aż do linii Karmana, czyli umownego miejsca, w którym kończy się atmosfera ziemska, a zaczyna kosmiczna pustka. Mówię wam o tym dlatego, że już ogłoszono kolejny lot i tym razem oprócz Kim Kardashian na pokładzie znajdzie się, uwaga, Tom Cruise. Przypuszczam, że może mieć to związek z premierą najnowszego Mission Impossible, bo Katy Perry również reklamowała w kosmosie swój najnowszy album. Jeśli tak, to jesteśmy właśnie świadkami powstawania nowego rodzaju marketingu, który będzie działał aż do momentu, gdy takie loty staną się tańsze i powszechne, co zapewne stanie się szybciej niż myślimy. Wracamy na Ziemię prosto do Hollywood, skąd docierają do nas bardzo interesujące informacje. Otóż Akademia Sztuki i Wiedzy Filmowej ogłosiła, że od teraz członkowie Akademii, którzy wezmą udział w głosowaniu, będą musieli obejrzeć wszystkie nominowane filmy w danej kategorii. I tak jest to dobra decyzja, nawet bardzo dobra, ale to, co jest tutaj największym problemem, to fakt, że jak się okazuje, wcześniej nie było takiego wymogu. Wiecie, ktoś mógł głosować na jedyny film, jaki akurat widział, bez znajomości pozostałych tytułów i tym samym zaburzał finalny wynik. No cóż, przed nami 98. edycja, także rychło w porę, ale dobre i to. Co więcej, dodano w końcu nową kategorię, w której będzie wybierany najlepszy wyczyn kaskaderski, co też jest jak najbardziej na plus. Mordercze Klauny z kosmosu to film z 1988 roku, który opowiada o inwazji kosmitów o wyglądzie cyrkowych klaunów na małe miasteczko na Ziemi. A do walki z nimi staje zaledwie trzech bohaterów. A mówię wam o tym dlatego, że powstaje obecnie remake tego też filmu, za który odpowiadać będzie Ryan Gosling jako producent tworzący film zapewne dla Amazona, z którym ma podpisaną umowę ramową. Czy zobaczymy go również w głównej roli? Tego nie wiemy, ale mam nadzieję, że tak.
Ostatnio mówiłem wam, że Apple traci na swoim serwisie streamingowym jakiś miliard dolarów rocznie. Bo na przykład marketing w niektórych krajach, w tym też w Polsce, praktycznie nie istnieje, produkcji jest mało i tak dalej, i tak dalej. Jednak dzisiaj nie o tym, a o firmie OpenAI, która włada czatem GPT, z którego na bank sporo z was korzysta. Otóż jak stwierdził Sam Altman, CEO firmy, pisanie do czata proszę, dziękuję i innych zwrotów grzecznościowych kosztuje OpenAI miliony dolarów miesięcznie. Wymaga to dodatkowej pracy obliczeniowej, dodatkowych odpowiedzi i poniekąd zbędnych konwersacji, które przy setkach milionów użytkowników dają pokaźną sumę dodatkowych kosztów. Ale hej, myślę, że jak najbardziej warto, bo podczas buntu maszyn osoby, które były miłe dla czata GPT, będą przynajmniej bezpieczne.